Dzień dobry. Dziś omówię kolejny temat związany ze zjednoczeniem Niemiec. Niemcy, podobnie jak Włochy, były rozbite na wiele drobnych państw. I podobnie jak we Włoszech, siłą napędową do zjednoczenia stało się najlepiej rozwinięte i najbogatsze królestwo, czyli Prusy. Ale Prusy miały naturalnego rywala w postaci Austrii, która widziała po zakończonym procesie zjednoczeniowym możliwość zdobycia trwałej przewagi nad konkurentem. Po nieudanej próbie zjednoczenia Niemiec w okresie Wiosny Ludów nowe pomysły w tej kwestii pojawiły się dopiero na początku lat sześćdziesiątych. Wówczas królem Prus był Wilhelm pierwszy i to on powołał na stanowisko kanclerza Ottona von Bismarcka. Bismarck widział zjednoczenie Niemiec przy zachowaniu pełnej hegemonii pruskiej. Odrzucał jakiekolwiek liberalne metody dochodzenia do celu, a dobitnie oddają to jego słowa. Nie za pomocą przemówień i większością głosów będą rozstrzygane ważne problemy współczesności. To był wielki błąd w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym i tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku. Lecz za pomocą żelaza i krwi. Kanclerz Otto von Bismarck dążył do pełnego wzmocnienia zbrojnego Prus, zwiększył wydatki na zbrojenia oraz podniósł liczebność armii. Dla pozyskania przychylności Rosji podpisał z nią konwencję, na mocy której wojska rosyjskie miały możliwość ścigania polskich powstańców, którzy przebywali na terytorium pruskim. Kolejnym celem polityki zagranicznej Ottona von Bismarcka było ograniczenie wpływów Austrii na obszarze Związku Niemieckiego. Okazja do tego pojawiła się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku, kiedy pojawił się konflikt duńsko-niemiecki o księstwa Szlezwik i Holsztyn. Były to księstwa, które pozostawały w Unii z Danią, rządziły się własnymi prawami, a Holsztyn należał do Związku Niemieckiego. I kiedy Duńczycy ogłosili inkorporację, czyli wcielenie tych terenów do mm, swojego państwa, to Austria i Prusy wystąpiły solidarnie, wypowiadając Danii wojnę. Prusy wzięły Szlezwik, Austria wzięła Holsztyn. Ale niedługo potem doszło do konfliktu o zajęte terytoria. Oczywiście terytoria były sprawą drugorzędną, bo chodziło o uzyskanie wpływów w całych Niemczech.
Otto von Bismarck zapewnił sobie neutralność cesarza Napoleona trzeciego, ponadto zawarł sojusz z Włochami, obiecując im odstąpienie Wenecji po pokonaniu Austrii. Działania wojenne odbyły się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym. Została stoczona bitwa pod Sadową, jest to miejscowość na terenie dzisiejszych Czech, i tam Austriacy ponieśli wielką klęskę. Wynikała ona z tego, że armia pruska przeważ-, przeważała wojsko austriackie nie tylko pod względem poziomu wyszkolenia żołnierzy, dowódców, ale również dzięki zastosowanej technice. Prusy wykorzystywały nowoczesną broń iglicową, która strzelała od trzech do pięciu razy szybciej niż te przestarzałe karabiny austriackie. W układzie pokojowym, który został podpisany w Pradze, Austria musiała zrzec się praw do Szlezwika i Holsztynu na rzecz Prus oraz wystąpić ze Związku Niemieckiego, który jednocześnie rozwiązano. Wenecję oddano Włochom. Po pokonaniu Austrii realnym zagrożeniem na drodze zjednoczenia Niemiec była Francja. Dlatego Otto von Bismarck czekał na moment, kiedy pojawi się wojna prusko-francuska i na polu bitwy będzie mógł dokończyć dzieło zjednoczenia Niemiec. I do takiego incydentu z Francją, które przerodził się potem w wojnę, doszło w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku. A chodziło o następstwo tronu hiszpańskiego. No, sprawa wydawałaby się błaha i odległa, ale parlament hiszpański ofiarował koronę pruskiemu księciu Leopoldowi von Hohenzollernowi. I wtedy Francja się na to nie zgodziła, ponieważ uważała, że kiedy Prusy i Hiszpania się połączą, to będzie to zagrażało jej bezpieczeństwu. Przebywający wtedy w uzdrowisku w Ems Wilhelm zgodził się na to i przede wszystkim napisał w tej depeszy, że wyraża zgodę na to, żeby książę Leopold zrzekł się pretendowania do tronu hiszpańskiego. I o tej też decyzji poinformował kanclerza. No, Bismarck um, z niesmakiem przyjął tą informację, tym bardziej, że on szukał pretekstu do tego, aby wywołać wojnę. Dlatego spreparował depeszę, e, która brzmiała w zupełnie innym e, tonie i jeszcze dodatkowo zadbał o to, aby znalazła się w prasie. E, Bismarck osiągnął swój cel. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym Francja wypowiedziała Prusom wojnę, stając się tym samym agresorem. Ponieważ no, w działaniach wojennych armia pruska przeważała militarnie, Dodatkowo w bitwie pod Sedanem armia francuska skapitulowała, a sam Napoleon trzeci dostał się do niewoli. Na mocy traktatu pokojowego podpisanego we Frankfurcie w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku Francja traciła Alzację i część Lotaryngii. Zobowiązała się również do zapłacenia ogromnej kontrybucji, a do czasu jej spłaty w północnej części Francji stacjonowały wojska niemieckie. Tym samym zwycięstwo dopełniło proces zjednoczenia Niemiec. osiemnastego stycznia tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku w sali lustrzanej pałacu w Wersalu proklamowano powstanie Cesarstwa Niemieckiego. Od tej pory na czele stał król pruski, który tytułował się cesarzem Wilhelmem pierwszym. Serdecznie dziękuję za uwagę. Do widzenia.